Hejka, witajcie na moim kanale, a dzisiaj, jak widzicie na opisie, opowiadam, dlaczego sprzedaję Izabelę. E, więc tak, e, życzę miłego oglądania. Więc tak, zacznijmy od tego, że po prostu kupię nowego hobby horse'a i nie chcę sobie zwiększać em, hobby horse'ów, więc sprzedaję Izabelę. Oczywiście będę mieć wielką pamiątkę, e, więc e, będę mieć bardzo dużo zdjęć, ale sprzedaję ją i em, no i jakby jest to dla mnie bardzo smutne, ale muszę się z jakimś koniem pożegnać, więc na wystawie ją wystawię ją, ale nie na O L X-ie czy na Allegro, po prostu na wystawie. Dzisiaj będę jechać i nagram wam to wszystko. Nie. E, Nie, nie ma co przedłużać, nie ma co mówić w ogóle więcej. Więc do zobaczenia na kolejnym filmie albo shortcie. E, dajcie lajka em, i subka po więcej i do zobaczenia na kolejnym filmie i shortcie. Papatki!